Witam w Retro Gaming kropka P L, ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę Gilbert Goodmate Fangoryjskie Dziwy z dwa tysiące pierwszego roku. Jak możecie się domyślać, jestem fanem przygodówek, zwłaszcza rysowanych, i właśnie Gilbert jest reprezentantem takich gier. Twórcami fangoryjskich dziwów jest Prelusion, która wraz z współpracą z innym studiem FastTrak postanowili stworzyć tą grę. Z tego co wiem, Gilbert był ogólnie pierwszą grą tych studiów. Fabuła. Historia rozpoczyna się kilkaset lat przed głównymi wydarzeniami z gry, których nad krainą Fungorią rządził zły czarnoksiężnik Karn, który chciał rządzić całym światem. Hmm, dość typowe plany każdego villaina. Karn rządził twardą ręką krainą Fungorią, więc co jakiś czas ludzie się buntowali i co jakiś czas wysyłali mężnych wojów do walki z czarnoksiężnikiem. Niestety, żaden z nich do tej pory nie przeżył spotkania z czarnoksiężnikiem. Rada Starszych z pobliskiego miasteczka postanawia wysłać kolejnego chłopaka, Marvina, do walki z Karnem. I tak jak można było się spodziewać, Marvin już miał się żegnać ze światem żywych, kiedy Karn miał go zabić. Marvin zobaczył jedną rzecz, która go ocali. Nie, to nie był miecz. Nie, to nie był topór, ani pistolet, lecz jeb... ogromny grzyb. Marvin rzuca w czarnoksiężnika grzybem, a wtedy Karn umiera. No muszę powiedzieć, pierwszy raz takie widziałem zakończenie. I tak Marvin uratował świat przed złym Karnem. Marvin wrócił jako bohater, a grzyb, który stał się wybawieniem Fungorii, umieszczono go na głównym placu miasteczka. I tak co roku odbywał się wielki festyn, przypominający o tym zwycięstwie. Co roku wybierano jednego mieszkańca miasteczka, który miał się opiekować owym grzybem. Przez lata nie było żadnych trudności, aż do teraz. W tym roku na opiekuna grzyba wybrano Abrahama Goodmate'a, dziadka naszego głównego bohatera, Gilberta Goodmate'a. Kiedy Gilbert czyta list od dziadka, idzie zobaczyć, co z nim. I wtedy widzi, jak nieznany typ atakuje dziadka i ucieka z grzybem. My oczywiście jako bohater idziemy ratować dziadka. Jak i potem musimy znaleźć grzyba, bo dziadkowi głównego bohatera grozi kara śmierci za niedopilnowanie grzyba. I tak oto prezentuje się główna oś fabuły. Jak chcecie poznać dalszą historię, musicie poznać ją sami. Fabuła nie jest jakaś fenomenalna, lecz później pojawia się w niej intryga i dowiemy się, dlaczego ktoś ukradł grzyba i jaki był jego główny cel. Grafika. Z tego co możecie się już domyślić, Fangoryjskie Dziwy to gra dwuwymiarowa, z ładnie rysowaną ręcznie grafiką. Otoczenie, jak i modele postaci są rysowane i jest typową pod tym względem przedstawicielem gier dwa D. Ma swój styl rysunku, jednym może się podobać bardziej, innym mniej. Każdy ma inny gust, ale dla mnie wygląda to dobrze. W najgorszym przypadku średnio. Niestety, gra jest stara, z dwa tysiące pierwszego roku, więc nie obsługuje większych rozdzielczości. Świat gry. Na początku mamy dostęp do miasteczka Fungorii. Nie jest ono duże, lecz na dwa tysiące pierwszy rok mogło się wtedy wydawać duże. Mi się wtedy wydawało duże, kiedy grałem Gilberta pierwszy raz. I tak jak w większości przygodówek, po posunięciu fabuły do przodu odblokowujemy kolejne nowe lokacje, które są blisko miasteczka. Jest ich kilka, a w późnym etapie gry także zwiedzimy wioskę wikingów. Inwentarz i mechanika rozgrywki. Rozpocznę o dziwo od inwentarza. Inwentarz jest prościutki, jak w większości przygodówek z dwa tysiące pierwszego roku. Oczywiście możemy łączyć dane przedmioty w inwentarzu, jakże poza nim, i łączyć je z otoczeniem. Jeśli chodzi o mechanikę, oczywiście możemy przemieszczać się bohaterem po kliknięciu na dane miejsce. Jeśli będziemy wychodzić z danej lokacji, kursor przemieszczania zmienia się w grzybostrzałkę. Lol. Kiedy lewy przycisk myszy przetrzymamy, pojawi się postać grzybka z oczami, ustami i rękoma. Oczami będziemy mogli obejrzeć przedmiot lub daną postać. Kiedy kursorem dotkniemy usta grzybka, wtedy będziemy mogli rozmawiać z daną postacią. Później, kiedy wskażemy na ręce grzybka, będziemy mogli podje, to znaczy zabrać, tak, zabrać przedmiot. Dość ciekawe rozwiązanie, że przy dłuższym wciśnięciu pojawia się nam ikonka grzybka, na której możemy decydować, jak chcemy prowadzić interakcje z przedmiotami lub z postaciami. Przedtem z takim czymś się nie spotkałem, bo kiedy najeżdżaliśmy ikonką kursora, zazwyczaj się pojawiały ikonki oczu lub ust. W podobnych grach zawsze to jakaś nowość. I wyłom od schematu. Dubbing. Mimo że w Gilbercie nie doświadczymy znanych głosów aktorów, których znamy, lecz mało znanych aktorów dubbingowych, to mimo to nie mogę powiedzieć, że nasza lokalizacja jest zła. Jest dla mnie średnia. Większość głosów pasuje do postaci. Zdarzają się wyjątki, ale nawet przy tych wyjątkach widać, że aktorzy starają się, żeby to dobrze brzmiało. Chyba to jeden z lepszych dubbingów z nieznanymi aktorami dubbingowymi, jaki słyszałem. Właśnie sobie to teraz uświadomiłem. I nie mogę zapomnieć o ogromie liń dialogowych. Gilbert jest najbardziej rozgadanym bohaterem przygodówek, jakiego spotkacie kiedykolwiek w grach, co czasami robi się uciążliwe, ale taki był zamysł, że bohater ma być irytujący swoimi pytaniami. Co nie jedna spotkana postać będzie Gilbertowi to gadała, że jest irytujący i zadaje za dużo pytań. Gilbert Goodmate, Fangoryjskie Dziwy jest fajną, zabawną przygodówką, lecz niestety raczej jest mało znanym tytułem, ale dla fanów przygodówek dwa D polecam ją, żeby sobie ją ograli, zwłaszcza jak ktoś lubi dużo linii dialogowych w grach. I tak dobrnąłem do końca I to by było na tyle z recenzji i do zobaczenia i do usłyszenia.